Dziękuję. Dzięki. Cześć, ja nazywam się Sylwia i przyjechałam dzisiaj do Koszalina, żeby wam opowiedzieć o kilku rzeczach, które mnie denerwują. Denerwuje mnie, kiedy kierowcy na rondzie myślą, że jest tylko jeden pas, ten zewnętrzny, i tylko z niego korzystają. Denerwuje mnie, kiedy ktoś mlaska i ciamka. I denerwuje mnie, kiedy osoby, które są bardzo kompetentne, nie dostają tego, na co zasługują. Nie dostają podwyżek, nie dostają awansów, nie dostają wymarzonej pracy. I ja sobie pomyślałam, że chciałabym im pomóc. I chciałabym im pomóc znaleźć jeszcze jedno, inne rozwiązania oprócz tego, które stosują teraz. A z pracy z moimi klientami wiem, że najczęstszym rozwiązaniem jest siedzenie i narzekanie, że świat jest niesprawiedliwy. I daje to chwilową satysfakcję, ale niestety długoterminowo nie jest to najlepsze rozwiązanie. Ale po kolei. Jak pewnie się domyślacie, żeby wystąpić na takiej konferencji jak TEDx, to trzeba się do niej przygotować. I to jest trudne. Trzeba wymyślić temat, trzeba przygotować prezentację, zrobić slajdy, znosić organizatorów, którzy codziennie przypominają, że jestem dwa, trzy, cztery, pięć dni po deadline'ie. I <laughs> trzeba sobie z tym jakoś radzić, taka presja. Ale żeby się dobrze przygotować, poszłam do lokalnej drogerii. I tam dopadł mnie gąszcz. Najpierw past do zębów, potem szamponów i mój ulubiony dezodorantów w kulce. Jest ich kilkaset rodzajów, nikt nie wie, czym się różnią, ale te dezodoranty, które obiecują świeżość przez siedemdziesiąt dwie godziny, poważnie nadwyrężają moją wiarę w ludzkość. Widzę, że was też. Dobrze. Więc czy z całego tego gąszczu produktów wybrałam najlepszy, najbardziej jakościowy, optymalny produkt? Otóż z dużym prawdopodobieństwem nie. A nawet nie. Dlatego, że nie jestem biotechnologiem, kosmetologiem, chemikiem, nie poświęciłam kilkudziesięciu godzin, żeby porównać, zmierzyć, zważyć, poczytać o zawartości substancji czynnych. I chyba wiecie, że to tak działa, tak? Tak działa marketing, że ta jakość, nie jesteśmy w stanie jej do końca ocenić, więc opieramy się na naszej percepcji. A co wpływa na naszą percepcję jakości produktu? No na przykład opakowanie. W jednym z badań wzięto miskę bambusową i zapakowano ją w dwa typy opakowania. Najpierw opakowanie economy, czyli szary karton, i następnie opakowanie premium, czyli buł-, bibułka, naklejeczka, folijka, kokardka. No i cóż, chyba was nie zaskoczę, że następnie poproszono uczestników tego badania, żeby ocenili, ile ta miska kosztowała w sklepie. No i ta sama miska zapakowana w opakowanie premium Uczestnicy badania ocenili, że kosztowała o czterdzieści pięć procent więcej. Ta sama miska. Ale to chyba wiecie, tak? Nie, nie mówię rzeczy, których nie wiecie. Trochę jak o tym to ze świętym Mikołajem. Wiem, że na sali są niepełnoletni, więc nie mogę powiedzieć, co dokładnie, ale jest to, jest to ten rodzaj tajemnicy, tak? Że na tą percepcję to wpływa nie tylko jakość. Na percepcję wpływa opakowanie, cena, dostępność produktów lub jej brak, brand, marka i mnóstwo innych rzeczy. A więc ta percepcja jakości bardzo często wygrywa z obiektywną jakością, bo nie jesteśmy jej w stanie ocenić. Ale to, czego możecie nie wiedzieć, to jest to, że tak samo jest z naszymi kompetencjami. Że same kompetencje i dobra, ciężka praca przegrywają z percepcją kompetencji, czyli to, co inni o nas myślą. A dlaczego tak się dzieje? Ano po pierwsze dlatego, że kompetencja, w ogóle czym jest kompetencja? To jest nie tylko to, co wiecie, to jest też to, czy potraficie to zastosować w praktyce, ale to też jest postawa. Czyli jeżeli ktoś mówi po angielsku, ale prezentuje taką postawę, że to jest Polska, a w Polsce mówimy po polsku, to czy jest kompetentny? Albo jeżeli ktoś wyjdzie na scenę i się zestresuje i zacznie się jąkać, to jest kompetentny czy nie jest? To jest trudne. A jeszcze do tego w pracy wykorzystujemy kilkanaście, kilkadziesiąt różnych kompetencji i trzeba je dodatkowo zmierzyć, zważyć, porównać i wybrać. Więc ocenianie kompetencji jest bardzo trudne, a wiemy to na pewno, bo na ołtarzu tej nauki złożył się skrzypek. I to nie byle jaki skrzypek, tylko Joshua Bell, światowej klasy skrzypek, który wyprzedaje bilety w pięć razy większych filharmoniach niż ta, w której jesteśmy teraz, w cenie kilkaset dolarów za, e, za bilet. I on wystąpił w metrze, ale nie we fraku, tylko w koszulce, w dżinsach i w czapce z daszkiem. Ale poza tym wszystko się zgadzało. Ten sam skrzypek, ten sam talent, to samo narzędzie, osiemnastowieczny Stradivarius i ten sam repertuar, czyli najtrudniejsze, najpiękniejsze utwory klasycznych kompozytorów. W czasie jego koncertu w metrze minęło go tysiąc osób i zgadnijcie, ile zarobił. Możecie się pomylić o dziesięć dolarów. trzydzieści dwa dolary. Zebrał trzydzieści dwa dolary, minęło go około tysiąc osób, siedem się zatrzymało, żeby posłuchać, a dwadzieścia siedem w locie wrzuciło pieniądze i pobiegło dalej. A więc te same kompetencje, ten sam talent, to samo narzędzie pracy nie obroniło się, ponieważ było w innym kontekście. Ale dobra, możecie pomyśleć, co tam skrzypkowie, kto się zna na skrzypkach? Szefowie. No przecież szefowie na pewno wiedzą, tak, czym się zajmujemy i jak to wszystko działa. No otóż nie, w niedawnym badaniu Microsoftu osiemdziesiąt siedem pracowników, jedenaście, na jedenaście tysięcy osób odpowiedziało ponad, z kilkunastu branż, z kilkunastu krajów. I otóż osiemdziesiąt siedem procent pracowników uważało w tym badaniu, że jest bardzo produktywnych w pracy, czasami na granicy wypalenia zawodowego. I w tym samym badaniu osiemdziesiąt pięć procent menadżerów powiedziało, że nie jest w stanie określić, czy ich pracownicy robią wystarczająco dużo. Czyli z jednej strony mamy pracowników, którzy mówią, pracuję bardzo produktywnie, pracuję bardzo ciężko, a z drugiej strony mamy szefów, którzy robią my.
Może. Trudno powiedzieć. Nie wiadomo. E, więc ta ocena kompetencji jest szalenie trudna. Jeżeli myślicie, że rekruterzy są lepsi w ocenie kompetencji, to e, od razu uprzedzam, że nie. To narzędzie, które najczęściej rekruterzy stosują, które profesjonalnie nazywa się wywiad nieustrukturyzowany, a potocznie e, mówiąc zadawanie pytań, jakie ślina na język przyniesie, czyli większość rekruterów, to jest bardzo złe narzędzie do oceny, obiektywnej oceny kompetencji, rzetelnej oceny kompetencji. A więc jest to bardzo trudne i też niewielu się tego podejmuje. I tak dochodzimy do naszych tytułowych gazelek. A więc dlaczego te gazelki podskakują na widok drapieżników? Otóż jedna z teorii głosi, że one podskakują, żeby zasygnalizować swoje kompetencje. Czyli żeby przekazać, że jestem zwinna, jestem rzutka, jadłam śniadanie. E... I w ogóle to chłopaku się nie wygłupiaj, bo tylko się spocisz, a i tak obiadu to ze mnie mieć nie będziesz. Nie? Bierz się za kuzyna Krzycha. On tak nie bardzo dzisiaj z, z rana. Krzychu, Krzychu będzie lepszym wyborem. Więc one sygnalizują te kompetencje. I kiedy mówię o sygnalizacji kompetencji, możecie sobie pomyśleć Nikoś Dyzma. Dla, nie, dla niepełnoletnich na sali to jest film o osobie bez żadnych kompetencji, która dzięki przypadkowi i śliską gadką została dyrektorem Państwowego Banku. Teraz jak sobie o tym myślę, to w sumie nie jest aż takie dziwne. Teraz byłoby pewnie materiałów na kilka filmów, ale jakby wiecie, o kim mówię, nie? Macie tych ludzi w pracy, kolega, koleżanka, szef, patrzycie i myślicie sobie, jak ty tam doszedłeś, człowieku? Ale to nie o to chodzi. Takich Nikosiów Dyzmów wbrew pozorom nie ma aż tak dużo. Duży, większym problemem jest to, że osoby, które są bardzo kompetentne, nie są doceniane proporcjonalnie do swoich kompetencji. I wyobraźcie sobie świat, w którym no, istnieją osoby, które nie mają kompetencji, ale je sygnalizują, ale dla równowagi będą osoby, które są kompetentne i to sygnalizują. Czy świat nie byłby lepszym miejscem dla nas wszystkich? Ja myślę, że by był. Więc to, to chodzi o to, że te same narzędzia możemy wykorzystać do tego, żeby um, namówić świat do redukcji plastiku, ale też te same narzędzia możemy wykorzystać do tego, żeby e, zostać guru sekty. <laughs> Więc oczywiście różnica jest w intencjach. Dobra, to co wpływa na tą percepcję kompetencji? Co na nią wpływa? No więc po pierwsze pewność siebie. Tak, badania pokazują, że osoby, które są bardziej pewne siebie, są oceniane jako bardziej kompetentne, niezależnie od swojego faktycznego poziomu kompetencji. I już w latach osiemdziesiątych przeprowadzono badanie, w którym uczestnikom dano profile fikcyjnych graczy w tenisa, którzy mieli określić swój poziom e, zaawansowania, tak jak dobrze grają w tenisa. Następnie przeprowadzono fikcyjny turniej i tym samym uczestnikom badania e, pokazano wyniki tego turnieju. No i co się okazało, że te osoby, które wyżej oceniły swoje kompetencje, były oceniane jako bardziej kompetentne, niezależnie od wyników tego fikcyjnego turnieju. A największą różnicę było widać na tych, którym, którym w fikcyjnym turnieju poszło bardzo źle.
Te osoby były oceniane aż dwa, jako dwa razy bardziej kompetentne, jeżeli wcześniej oceniły swoje kompetencje jako wysokie. Dwa razy bardziej kompetentne niż te osoby, które prawidłowo przewidziały swój <laughs> słaby performance. Więc chodzi o to, nie chodzi o to, żeby wyjść i jest, mówić jestem zwycięzcą, żeby mówić, że zrobię, że umiem, kiedy nie zrobię, kiedy nie umiem. Chodzi o to, żeby wyzbyć się tej fałszywej skromności. Tej fałszywej skromności, która ma nas bronić przed tym, że jeżeli nam się nie uda, to zawsze możemy powiedzieć, że no mówiłem, tak, że no może wyjdzie, może nie wyjdzie. I zacznijmy od najprostszych rzeczy. Kiedy ktoś wam dziękuje za pracę, wykonaną pracę. Najczęściej słyszymy, a to nic, to drobiazg, to mi zajęło pięć minut, nie ma sprawy. Nie, wyjdź i powiedz, bardzo proszę, cieszę się, że mogłem pomóc. To było trudne, ale dałem radę, cieszę się, że ci się przydało. To są takie proste rzeczy. A ta pewność siebie objawia się też w negocjacjach. W negocjacjach wynagrodzenia, w negocjacjach awansu, w dbaniu o to, żeby dostawać to, na co zasługujemy. Więc nie czekaj, aż ktoś cię znajdzie w tej piwnicy, bo szef cię tam w końcu znajdzie, no ale trochę poczekasz, trochę to zajmie. Tylko już jutro idź do swojego szefa i powiedz, hej, szefie, chciałbym w ciągu najbliższych miesięcy dostać awans, czy mogę liczyć na twoje wsparcie? Przygotujmy razem plan na to, jak tam dojść, jak tam dojdę. Czyli bądź swoim własnym adwokatem. I to nas przyprowadza do drugiej rzeczy, która wpływa na percepcję kompetencji, a mianowicie to, jak inni się przy nas czują. Wyobraź sobie, że idziesz do lekarza i będziesz mieć operację. I ten lekarz ci mówi, no może się uda, <laughs> a może się nie uda. Czas, czasami mi ręce drżą, w sumie to nie mam aż takiego dużego doświadczenia, ale no spróbujmy. <laughs> Co się najgorszego może stać? Ucieklibyście z krzykiem. I zauważcie, że lekarze mówią o możliwych powikłaniach, ale mówią o nich poza obszarem swoich kompetencji, tak? Czyli mówią, że organizm może tak zareagować, że czasami tak się dzieje, że czasami trzeba podać antybiotyk, że narkoza może mieć takie skutki. Nie, że oni, im, że, że im ręka zadrży. Więc pomyśl o tym, jak się czują przy tobie ludzie. A jak się czują przy ekspercie? Czują się spokojnie, czują się pewnie, czują się bezpiecznie. Czy tak się czują przy tobie ludzie, czy też martwią się, że zaraz wpadniesz w panikę albo wybuchniesz gniewem? Zastanów się nad tym i nawet jeżeli popełnisz błąd, to zauważ, że czym innym jest powiedzenie, a dramat, popełniłem błąd, świat się kończy, a czym innym jest powiedzenie, wyniki nie były zgodne z naszymi oczekiwaniami, wyciągnęliśmy wnioski A B C i mamy plan działania X Y Z. Damy radę, zrobimy to razem. Więc zastanów się nad tym, jak ludzie się przy tobie czują i czy na pewno tak się czuliby przy ekspercie.
Kolejna rzecz, która wpływa na tę percepcję, to jest entuzjazm. Rzecz bardzo niedoceniana, zwłaszcza przez kandydatów na rozmowach kwalifikacyjnych. No wyobraźcie sobie, że ja bym tu wyszła i powiedziała, no dzień dobry, tutaj chciałam Państwu powiedzieć. No to, no, to nie, pewnie nie chcielibyście mnie słuchać. I oczywiście przeprowadzono badanie, <laughs> no wszystko są badania, w których ten sam profesor dostarczał ten sam materiał, raz nudnym, smutnym, monotonnym głosem, a raz pełen entuzjazmu, pełen werwy. No i też was chyba nie zaskoczę, że to drugie wystąpienie zostało odebrane jako, jako dużo lepsze. I tutaj ponownie zaczynamy od najprostszych rzeczy. Zastanówcie się nad tym, jak się przedstawiacie, kiedy ktoś was pyta, kim jesteście i czym się zajmujecie. No najczęściej jest to imię plus nazwa stanowiska. Tak? Czyli jestem Kasia i pracuję w H R-ze. No, <laughs> dobra. A jakby to było, gdyby ta sama osoba powiedziała: cześć, jestem Kasia i buduję miejsca pracy, w których ludziom się chce. W których, w którym się chce im pracować i z których nie chce im się odchodzić. Mówię, tak? Już czujemy ten entuzjazm. Więc najprostsze rzeczy. Zaczynamy od najprostszych rzeczy. Zastanówcie się, jak się przedstawiacie i czy to emanuje entuzjazmem. Dobra, kolejna rzecz to jest mowa ciała. I chciałam wam pokazać krótki filmik.
See, and and Derek.
And
Morning.
Morning.
Good morning.
How are you?
Your Royal Highness.
You all right? Good to
How
How you doing?
see you.
you doing?
You well?
Good to see you. Yeah, very well.
Very nice to see you.
Good to see you. Nice to see
Yeah.
It's been a while.
you again.
How you doing? Very nice to see you.
It's been a long, it's been a long
How are you?
Very well, thank you.
time.
Well, it's been ten years since we talked to you
Ten years since the last chat.
Yeah, exactly.
You guys
both, yeah.
We're married.
have grown.
<laughs> Don't lie, no we haven't. <laughs> Yeah, you're married?
I haven't. I am married now, yeah.
You're married?
Congratulations.
Thank you very much.
I am, exactly. Two little ones.
Yes, yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, lots changed.
It has, isn't it?
Yeah.
Fantastic stuff.
It's good.
I myślę, że nawet gdybyście nie rozpoznali tych ludzi po twarzach, to byście wiedzieli, kto jest brytyjską arystokracją, a kto jest komikiem. Tak? <laughs> Książęta Harry i William są wyprostowani, zajmują przestrzeń, są grzeczni, mili, ale <laughs> widać, nie? Kto tu rządzi. Z kolei komicy garbią się, przebierają nogami, zakrywają szyję, nerwowo się śmieją. Zauważcie, że to komicy zamienili się miejscami, żeby przywitać się z tym drugim księciem. Oni stali niewzruszeni. Więc zapraszam was do krótkiego ćwiczenia, nie teraz, później w domu. Ustawcie sobie telefon i nagrajcie siebie, jak mówicie o jakimś temacie przez minutę. To może być temat pracowy, to może być przepis na frytki, co kto lubi. I następnie obejrzyjcie ten filmik, ale odsłuchajcie go bez dźwięku. Tylko i wyłącznie popatrzcie na, na, na widok, tak, na film. I popatrzcie, czy wasza mowa ciała mówi brytyjska arystokracja, czy wasza mowa ciała mówi zestresowany komik. Nie? Bo to ma olbrzymie znaczenie, więc zwróćcie uwagę na swoją mowę ciała. I jeszcze jedna rzecz, która wpływa na naszą percepcję naszych kompetencji, ona jest szalenie ważna, więc teraz, teraz <laughs> uwaga, teraz skupienie. I to jest okazanie empatii. Zawsze, kiedy budujecie relacje, a szczególnie zawodowe, chcecie stworzyć sytuację, w której to jestem ja i ty przeciwko problemowi. Nigdy ja przeciwko tobie. Ja i ty przeciwko problemowi. Tym problemem może być różnica zdań, może być nieporozumienie, ale zawsze to jestem ja i ty przeciwko problemowi. Dlatego, że ludzie chcą się czuć zrozumiani, chcą się czuć zobaczeni, chcą czuć, że są ważni. Więc te kompetencje to, to jest taka, taki bilet wstępu, ale nie wystarczą, żeby zagrzać miejsca przy stole. Pracowałam z wieloma członkami zarządu i senior managerami. I jednego z takich prezesów, który bardzo mi ufał, zapytałam, dlaczego lubi ze mną pracować. I myślałam, że wiecie, powie, a bo jesteś taka mądra, <laughs> bo znasz odpowiedzi na pytania, ale nic takiego. On mi powiedział, Sylwia, lubię z tobą pracować, bo ty mnie nie oceniasz. I oczywiście, czy on przyjmował wszystkie moje rady? Nie. <laughs> Czy zgadzał się ze wszystkimi moimi rekomendacjami? Nie. <laughs> Czasami podejmował takie decyzje, że mi po prostu włosy się jeżyły na głowie. Ale nie dałam mu odczuć, że uważam, że to jest błąd, że źle, że sam sobie to zrobił, że zasłużył, że gdybym mnie posłuchał, to byłoby inaczej. Nie, zawsze to było, okej, masz swoje powody, spróbujmy, zna- znajdziemy sposób. Jak to zrobić w codziennym życiu? Zaczynając od najprostszych rzeczy, na przykład komplementy. I, ale wiecie, nie takie obślizgłe, że o, pani Grażynko, jak pani tutaj tą herbatę miesza. <laughs> Taką gracją. Nie. Jeżeli jest osoba, w której w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach się nie zgadzacie, gwarantuję wam, że jest jeden procent, w którym się zgadzacie. Może to było dobre wystąpienie, może to był dobry pomysł, może przynajmniej intencja jest szczytna, tak? Że ja i ty chcemy, żeby było dobrze. Dobra, nie zgadzamy się co do rozwiązań, ale, ale zależy nam na tym samym, idziemy w tym samym kierunku. Więc ogólnie zgadzanie się z kimś. Jeżeli możesz pomyśleć coś miłego, to możesz to powiedzieć, dlatego że to jest ta waluta, na której budujesz i którą potem będziesz mógł, mógł um, zużywać. Więc bardzo do tego zachęcam, żeby, żeby się zgadzać. I też zauważcie, co jest nie tak z tym światem, że jeżeli ktoś mówi komplement albo coś miłego, to my uważamy to za obślizgłe, za nieszczere, za nieautentyczne. Czy, czy nie lepszy byłby świat, w którym wszyscy mówilibyśmy sobie miłe rzeczy i wzmacnialibyśmy się na, nawzajem? Więc zróbmy ten świat razem. Po prostu na pewno każdy, z kim będziecie rozmawiać, ma coś, co w nim lubicie e, i z czym się zgadzacie. Więc po prostu mówmy te rzeczy na głos. Możesz to pomyśleć, możesz to powiedzieć. I takich rzeczy, które wpływają na tę percepcję naszych kompetencji, jest jeszcze dużo, ale mam tylko osiemnaście minut. E, więc na przykład tempo głosu. To mi bardzo pomagało w liceum, bo nauczyciele myśleli, że jestem tak dobrze przygotowana, a ja po prostu szybko mówię, jak się stresuję. <laughs> więc, <laughs> więc to się przypadkiem też przydaje. Dobra, i może przed moim wystąpieniem myśleliście, że na świecie są tylko dwa typy ludzi.
Tacy, którzy robią robotę, ale jej nie promują. I tacy, którzy nie robią roboty, ale ją promują. A ja bym chciała wam powiedzieć, że to nie jest koniec. Jest jeszcze trzeci typ ludzi. Tacy, którzy robią dobrą robotę i ją promują. I gdyby ci ludzie byli, ci ludzie byli na najwyższych stanowiskach, to świat byłby lepszym miejscem. Więc ja was zachęcam do tego, żeby być takimi ludźmi. I też pan, ale pamiętajcie też, że nie w każdym środowisku nasze kompetencje zostaną docenione. Tak jak waszyngtońskie metro nie doceni Joshua Bella. Więc jeżeli jesteś w takim miejscu, to też jest informacja i musisz podjąć decyzję, co dalej. Dziękuję.